Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Ania i zajmuję się od kilku lat produkcją obciążonych hula hop. Zajmuję się produkcją kół od czterystu gram do nawet trzech i pół kilo. Jestem założycielką grupy Hulanki, która już od kilku lat zgromadziła ponad szesnaście tysięcy użytkowniczek. I po pewnym czasie moja taka zabawa z hula hop przerodziła się właśnie w taką małą firmę. I teraz mam dla Was świetne trzydziestodniowe wyzwanie z hula hop. Wyzwanie będzie polegało na tym, że kręcimy codziennie przez trzydzieści dni minimum trzydzieści minut, czyli po piętnaście minut na stronę. Podczas tych trzydziestu dni będziemy wzmacniać ciało, poprawiać koordynację ruchową, a także świetnie się bawić. A oprócz tego będziemy dodatkowo dokładać proste ćwiczenia, które pozwolą nam wzmocnić nasz korpus i koordynację, żeby móc w końcu tańczyć z hula hop. Regularne kręcenie hula hop nie tylko spala kalorie, ale pomoże nam również wzmocnić mięśnie pleców, brzucha, ramion i ud. A teraz przechodzimy już do praktycznej części naszego wyzwania, czyli dzisiaj zaczynamy dzień pierwszy. Przede wszystkim waga nie będzie naszym sprzymierzeńcem, chociaż warto się ważyć, ale też nie za często. Bierzemy naszą miareczkę i w takich trzech najważniejszych miejscach możemy zrobić pomiary, czyli talia w najwęższym miejscu, pas jest poniżej, centymetr poniżej pępka i możemy sobie zmierzyć biodra i udo też w najszerszym miejscu. Spisujemy sobie te wymiary na karteczce i ponawiamy je po tygodniu. Po tygodniu już można naprawdę zobaczyć sporą różnicę. Nawet możecie zrzucić dwa centymetry z talii. To teraz przechodzimy do części z hula hop. Jak już mamy swoje hula, to przechodzimy do kręcenia. Pamiętajcie, że kręcimy stojąc w miejscu i wykonujemy ruchy biodrami prawo, lewo. Nie zataczamy kół, tylko zwarte, krótkie ruchy lewo, prawo. Jeżeli masz problemy z takim kręceniem, spróbuj wystawić jedną nogę do przodu i wtedy ruchy będą przód, tył. Możesz użyć też drugiej nogi. I jeżeli minie Ci połowa czasu, czyli to minimum takie piętnaście minut na stronę, najlepiej jednak jest kręcić po trzydzieści minut na stronę, to zmieniamy stronę i kręcimy w drugą.
I to wszystko. Pokażę Wam też kilka takich prostych ćwiczeń, które powoli wprowadzą Was w większe możliwości. Czyli będziecie mogli na przykład tańczyć z hula, chodzić z hula, biegać z hula, co tylko Wam się zapragnie. Zaczynajmy. Ustawiamy koło do kręcenia w lewo, jeżeli to jest ta Twoja główna strona, bo u mnie to jest właśnie kręcenie w lewo. Rozszerzamy sobie ręce i pulsujemy. I w tym momencie pracujemy nad ramionami. Staramy się, by nasze ramiona były cały czas napięte. Nie machamy nimi w ten sposób. Wykonajmy dwadzieścia do dwudziestu pięciu powtórzeń. I teraz przechodzimy do ruchów rękami do przodu. Możemy sobie również wypinać w tym momencie też klatkę piersiową. Robimy piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Teraz przejdziemy do nożyc rękami. I tak samo ruchy są świadome. I wykonujemy piętnaście dwadzieścia powtórzeń. I od razu przechodzimy góra, dół. Uważamy tylko na ręce, by nie oberwać kołem. I z powrotem przechodzimy do pulsu. Ramiona ruszamy przód, tył, tak by poczuć ręce. I przechodzimy teraz do pulsu góra-dół i powtarzamy dziesięć piętnaście razy.
Po takich ćwiczeniach dobrze jest się przytulić i dać trochę ramionom wytchnienia. Pamiętajcie, że nawet takie delikatne ćwiczenia pozwolą nam wzmocnić naszą równowagę. A jeżeli chcemy na przykład chodzić z hula, tańczyć, skakać lub biegać, to musimy też dołączyć ćwiczenia nóg. Na początek, jeżeli nigdy nie miałaś styczności z hula hop, to są dopiero Twoje początki, uczysz się kręcić i masz jeszcze problemy z kręceniem, zacznij sobie od takich delikatnych uniesień nóg. Z nogi na nogę. I zacznij od tego. Aby dołączyć do wyzwania, wystarczy, że będziecie kręcić minimum piętnaście minut na stronę. Ja osobiście chętnie zobaczę Wasze postępy. Oznaczajcie mnie na TikToku, na Instagramie i na Facebooku. Jeżeli chcecie kupić hula hop dopasowane do Waszych wymiarów, odpowiednie wagowo do Waszych postępów, zapraszam Cię do napisania do mnie wiadomości tutaj na Hulanki-Anki. Możesz również dołączyć do grupy na Facebooku Hulanki. Dajcie znać w komentarzu, czy dołączacie do wyzwania i serdecznie Was zapraszam. Dziękuję Wam za ten czas i do zobaczenia. I zostaw kciuk w górę.